Witam wszystkich hodowców serdecznie z Norwegii. Dzisiaj będę puszczał następnego białego. Za chwilę wam pokażę, bo te pięć lata, te cztery młode i ten mój jeden, co przyszedł, latają. Wczoraj je puściłem. Bardzo ładnie latały już w grupie. Także dzisiaj jednego z tych starszych puszczę. E, z nimi zobaczymy. Pogoda jest jak jest, nie jest zła. Na Norwegię tutaj północną nie jest zła pogoda. Także tutaj te moje cztery wysokolo-, e, wysokolotne irańskie. Zaraz je pogonimy. Zaraz je pogonimy, bo tak to one nie chcą lecieć, a ja nie chcę też ich ręką straszyć. No, poszły. Niech polatają trochę, zaraz białe wypuszczę. Te pocztowe. Jednego świeżego. O, samiczka kozłuje. Widzieliście, jak tutaj ona kozłowała. Ładnie, tam będzie też kozłowała. Za chwilę o, kozłuje do tyłu. Idą w górę. Na razie latają, idą w górę. Rozbujają się, pójdą w górę. I zaraz pocztowe wypuścimy, wam pokażę. O, tu lecą. Idą coraz bardziej w górę, się wspinają. Samica tam kozłuje. Sztychują te młode tam.
No dobra. Za chwileczkę wypuszczę te pocztowe, wam pokażę. Gołąbki siedzą. Będę puszczał. Tą tutaj widzicie, numer szesnaście ma na obrączce czarnej. E, tamte ma dwie skówki zielone założone bez numerów. Ona będzie puszczona. Ona będzie puszczona świe-, e, pierwszy raz. Ta. To są te piszczki tutaj. A tutaj mam tego mojego pocztowego, białego. Pokażę zaraz wam tutaj go. Nie bój się, nie bój się, wariacie. Pokażę wam zaraz tutaj właśnie to, co mu się przytrafiło. Nie mam jak go za bardzo trzymać. Tutaj. O, widzicie? Tutaj pod, nie szarp się. Pod skrzydłem ma, e, ma czerwone. Musiał go jastrząb chyba zaatakować czy coś. Ma ranę pod skrzydłem. Będę musiał zobaczyć, czymś mu za-, zapryskać, to może zobaczymy, jak to tego. Tutaj zostaje jedna taka włóczka jeszcze z czerwoną obrączką. To ją może któregoś dnia znów puścimy. Najpierw oblatać, spróbujemy oblatać tą jedną. Zaraz im jedzenia też nasypię, żeby one później wchodziły. Tutaj moje młódki, ale strasznie zasrane tutaj mają. Żona sprzątała tutaj im ostatnio, ale znów widzę tego. Nie wiem, jak to, dlaczego one takie zasrane są. Jeden taki malutki, widzicie, e, całkiem nie wiem, czy on przeżyje, czy nie. Ten gołąb wygląda jak sęp. Nie wiem, czy on przeżyje. Ten taki większy jest. Zaraz im tutaj sprzątnę jeszcze, bo tak, jak mówię, mają. Żona im wczoraj sprzątała, dzisiaj znów widzę. No i tak to, tak to wygląda. Tutaj nasypię tamtym trochę. Dam tym też trochę. Jak wrócą, to żeby, żeby się najadły. O, tutaj ta już próbuje mi wychodzić. Też, bo tutaj przez drzwi je dzisiaj otworzyłem im. Trochę przez drzwi wypuszczałem. Bo jak tutaj mam te szczebelki takie, jak one wchodzą przez te szczebelki tutaj, to później już nie wyjdą po prostu. Jak im wypuszczę je z ręki, później one szybko wchodzą. O, taką mieszaneczkę im daję różną. Troszkę kukurydzy, troszkę e, różnych takich e, dodatków im daję do jedzenia. Także myślę, że to jest dobra karma dla nich, że nie będzie problemu. Przylecą, otworzę, przylecą, najedzą się.
O, i tak one tutaj sobie siedzą. Teraz jest, zaraz jest pięć, sześć, dobrze. Jest sześć, ta będzie świeża, puszczona. Tutaj ja pokazuję ją. Ma dwie zielone obrączki. Ta. Temu założyłem mojemu e, zieloną, bo stracił e, tą obrączkę, miał sześćdziesiąt cztery. Numer obrączki ma założoną z Lofotów numer siedem. A tą skówkę to ja mu zakładałem, on miał sześćdziesiąt cztery, tylko e, taką zieloną. Teraz mu założyłem siedemdziesiąt cztery. Bo tamtą stracił gdzieś, nie wiem, czy jastrząb go przeatakował, czy co, że te rany tam ma pod skrzydłem, jeszcze widać, o, tam czerwone ma pod skrzydłem. Ale wczoraj ładnie z gołębiami latał. E, nie było problemu. E, co mówiłem, że ma główkę, miał główkę trochę podziubaną. To już widzę, mu się zagoiło to. Ładnie piórka mu urosły. Nic, będziemy puszczać i obserwować. Jestem, trzy siedzą, trzy poszły. W górę się zerwały. Gołąbki białe od razu. Tu lecą, proszę. Lecą trzy. Nie chcę tych gonić, bo to jest ta świeża też. Ale zobaczymy, jak one. Chodź, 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 chodź. No, idź, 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 idź. Idź, idź, idź. Niech sobie wyjdą na daszek. Te tutaj, te latają. Tutaj gdzieś idą. O, lecą trzy pocztowe. Widać. Tam wysokolotne idą. Pocztowe tutaj idą. Trzy. Chodź, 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 chodź. No leć. Ta nie chce lecieć, ale dobra, nie chce, to niech nie leci. Dwa młode siedzą. Chodź, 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 chodź. Niech sobie wyjdzie na dach. Ta, no, hop. Nie chce wychodzić na dach, no dobra. Nie chce, to niech nie wychodzi. Te nie chcą lecieć. Może je pogonimy. Niech sobie lecą te. O, tam sobie siadły. No dobra, niech sobie tam siedzą. Będą chciały, to polecą. Ta też tutaj siedzi. Trochę im żarcia rzuciłem, się nażarły niepotrzebnie. No ale nic, nie, niech, niech latają.
Te dwa młodziki się zerwały. Też poszły w górę. Samiczka ta siedzi tutaj. Nie wiem, czy to samiczka, ale prawdopodobnie samiczka. Ta świeża. Tamte poszły tam pocztowe. Wczoraj bardzo daleko odeszły, pięć sztuk tych pocztowych. Bardzo daleko odeszły, poszły w tamtym kierunku. E, zniknęły mi z wzroku. O, idzie z góry jeden biały tutaj. Pikuje, gdzieś odeszedł. Po prostu tam wysoko też latają chyba dwa. Dołączyły do tych wysokolotnych. A tutaj jeden pikuje, to chyba ten mój, on jeszcze słaby jest. Także o, idzie tutaj. Tamtych nie widzę. Gdzie one tam są? O, tutaj idą trzy pocztowe. Trzy idą tutaj. Pocztowe. Ten mój już chce siadać. A tamte, a tamte, zobaczcie jak wysoko dwa pocztowe z moimi wysokolotnymi latają. Bardzo wysoko. Bardzo wysoko poszły z moimi górnolot-, wysokolotnymi. Tutaj te trzy pocztowe idą. Co miałem mój wczoraj ładnie odeszły, mówię, z pół godziny ich nie było. Tu lecą te trzy pocztowe. Ten mój jeszcze słaby jest, on tam. Ale wczoraj pół godziny poszły, nie było ich pół godziny. Odeszły od budy, poszły, nie było ich. Myślałem, że może któryś nie wróci, ale wróciły wszystkie. Wróciły wszystkie, cała piątka wróciła. Tutaj te trzy lecą, tamta, ta świeża nie wychodzi spod tego, siedzi tam na, na deseczce, nie wychodzi. Wczoraj też ładnie siadły, bo te wysokolotne moje siadały. E, to e, siadły dwa, prosto na budę siadły z tymi wysokolotnymi. Te trzy bardzo szybko też zeszły, bo tutaj siedziały na tym domie, bardzo szybko zeszły. A gdzie poszły te wysokolotne? O, zobaczcie, pokażę wam. Dwa białe. Tutaj te, te trzy białe, a dwa, gdzie one są? Zaraz wam pokażę, bo nie, nie widać, tak wysoko poszły. Te są tutaj, lecą trzy. O, tu idą, tu idą. Zobaczcie. Tam, nie wiem, czy widać. Bardzo, bardzo wysoko. Dwa pocztowe białe i te cztery wysokolotne. Tutaj te moje pocztowe, trzy białe na dole, a tamte bardzo wysoko.
Bardzo wysoko są. Razem z tymi moimi. A spróbuję powiększyć trochę, żeby lepiej było widać. Nie wiem, na połowę przywiększę, chociaż może będzie lepiej widać ich. O, widać, widać. Tutaj lecą bardzo, bardzo. Do, mam na trzy i pół raza, zoom na trzy i pół raza zrobiony. Zobaczcie, jak one wysoko lecą. Bardzo wysoko. Dwa te białe pocztowe, młode i cztery wysokolotne. Jeden tam odbił, widzę jakiś. Nie wiem który, ale są bardzo, bardzo wysoko. Samica tam jeszcze kozłuje ta. Tak wysoko latają. A tutaj te trzy pocztowe chodzą. Ten samiec tam odbił od nich, a, a te w tych wysokolotnych latają. Te tutaj moje, trzy białe, już chcą siadać. Na razie je puszczam z tymi wysokolotnymi, żeby też tak się trochę one oswoiły. Te wysokolotne siadają prosto na budę, ale później je będę puszczał osobno już. Jak już tutaj troszkę, o, te mignęły, tutaj trzy pocztowe, ale tamte bardzo, bardzo wysoko. Zmniejszę na raz, nie wiem, czy ich tam będzie widać. Lecą teraz tam. Latają. A te tutaj moje pocztowe trzy lecą. O, chcą siadać tutaj. Niech sobie siadają. Wolałbym, żeby tutaj na ten dom tutaj osiadały. Wtedy mają dobry dosiad też. Dobrze widzą budę też stąd. O, tutaj jakby siadły, to by było bardzo dobrze. O, ten mój tam siadł już. Tamte też zaraz zawrócą, siądą te dwa młode pewnie. Pokażę wam następnym razem, jak puszczę je razem, jak one odejdą. Idą te dwa białe, tamten mój tam siadł na domek. A te bardzo, bardzo wysoko latają dalej. Dalej latają bardzo wysoko te dwa pocztowe białe i wysokolotne. Pocztowe białe razem z wysokolotnymi tam idą. Razem z wysokolotnymi. A ta biała siedzi nadal tam sobie, nie chce wychodzić na dach. Siedzi tam na